Miło mi poinformować, że nową przewodniczącą stowarzyszenia została pani Genowefa Harkiewicz i postanowiła kontynuować tradycję stowarzyszenia właśnie tych gali wielkanocnych i wspomagania stypendiami niepełnosprawnych studentów. Aukcję organizujemy od roku 2007.
Gala wpisała się już w tradycję szkoły. Po spektaklu Wieczór Kawalerski w reżyserii Zdzisława Dereweckiego Kuba Grabski, redaktor naczelny magazynu Prestiż, poprowadził aukcję 113 jaj strusiach udekorowanych przez znanych i debiutujących plastyków oraz czterech obrazów, w tym prac koszalińskich malarzy Krzysztofa Rapsy i Zbigniewa Murzyna.
Były to zawsze dzieła sztuki, ponieważ jedną z idei stowarzyszenia było nawiązanie współpracy między koszalińskimi artystami a kadrą naukową uczelni, między samorządem koszalińskim i szczególnie przedsiębiorcami. Także tę tradycję kontynuujemy.
Okres wcześniej był na aukcje charytatywne.
Dotychczas udało nam się zebrać z tych aukcji około 130 tysięcy złotych i 97 studentów otrzymało pomoc.
Zaczął się od dzieł sztuki koszalińskich artystów, to były obrazy. Później Kolejna gala.
Wspieramy nie tylko studentów niepełnosprawnych, natomiast też wspieramy studentów pochodzenia polskiego z zagranicy.
Jak co roku cały dochód z aukcji zostanie przekazany na wsparcie niepełnosprawnych studentów Politechniki Koszalińskiej.
Najczęściej te stypendia otrzymali studenci z Białorusi.
Przed spektaklem jajka i obrazy zostały wystawione do oglądania i deklaracji zakupu za co najmniej 100 zł.
Warunek otrzymania stypendium jest tylko jeden: średnia minimum 4. Stowarzyszenie Wspierania Rozwoju Politechniki Koszalińskiej zaprasza Państwa na galę wielkanocną do Bałtyckiego Teatru Dramatycznego we wtorek 15 kwietnia. Najpierw odbędzie się spektakl piosenki Kofty, a później aukcja dzieł sztuki koszalińskich i nie tylko koszalińskich artystów. Do wylicytowania będą 4 obrazy, między innymi Zbyszka Murzyna, Krzyśka Rapsy, pani Graczyńskiej i pana profesora Bogustowa oraz 46 pięknie namalowanych jaj. Będą też jaja namalowane podczas
W ubiegłym roku stowarzyszenie zebrało w ten sam sposób ponad 20 tysięcy złotych.
plenerów w Osiekach, plenerów w Sianożętach.
Wśród autorów dekoracji na jajkach byli w tym roku m.in.
Są też artyści z wzornictwa Politechniki Koszalińskiej i inni artyści z Koszalina.
wykładowcy, asystenci, studenci Instytutu Wzornictwa Politechniki Koszalińskiej, plastycy z koszalińskich stowarzyszeń twórczych, uczniowie i nauczyciele zespołu szkół plastycznych w Koszalinie.
Bardzo znaczące, myślę, ich pracę będzie można na tej aukcji kupić. Cena wywoławcza jednego jaja to 50 zł. Do jaja będzie dołączony album ze wszystkimi pięknie reprodukowanymi pozycjami.
21 tysięcy złotych przyniosła tegoroczna czwarta charytatywna gala wielkanocna 2012, która z inicjatywy Politechniki Koszalińskiej i Stowarzyszenia Wspierania Rozwoju Uczelni odbyła się 30 marca w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym.
Można też będzie wesprzeć konto stowarzyszenia, zakupując cegiełkę. Wszystkie pieniądze z aukcji i z cegiełek będą przeznaczone na stypendia dla niepełnosprawnych studentów.
Podczas licytacji niektóre z dzieł osiągnęły wielokrotność tej sumy. Nie tylko.
Cegiełkę będzie można kupić nawet przed wejściem do teatru w cenie 15 zł. Serdecznie Państwa zapraszam na aukcję.